Dzień dobry. Branża informatyczna jest obecna na co dzień w naszym życiu. Dziś przedstawię Wam trzy dziedziny. Pierwszą z nich będą programiści. To oni piszą, tworzą i naprawiają wszystkie programy, gry i ich błędy. Piszą kod w języku programowania. Ej, ale tak to nie wygląda. Bardziej tak. Ich praca wymaga cierpliwości, ale i też znajomości języków, <clears throat> to znaczy tych programowania. Dzięki doświadczeniu i sprawnemu posługiwaniu się matematyką zarabiają nawet do trzydziestu tysięcy złotych miesięcznie, ale dosyć o nich. Ach, sieciowcy. To oni dają nam internet, to znaczy podpinają i pilnują, aby infrastruktura sieci działała dobrze. Do ich pracy na pewno przyda się kondycja, w końcu kilometry kabli ważą swoje, a jeszcze trzeba je rozłożyć. Sprawnie rozkładają kable i budują sieci, mogą zarobić nawet do ośmiu i pół tysiąca złotych miesięcznie. Cholera, znowu zepsuł mi się dotyk. Serwisanci, to oni mi go naprawią. Ich praca polega na lutowaniu czy wymienianiu różnych podzespołów, czyli głównie naprawy. Im ręce drżeć nie mogą, a jak już nie drżą i naprawę mają w małym palcu, to potrafią zarabiać do ośmiu tysięcy złotych miesięcznie. Co by nie mówić, to sowita wypłata za ciekawą pracę. Yy, no cóż, yy, to by było na tyle yy, z tej ważnej trójcy. Jeszcze bym pogadał, ale czas mnie nagli. Ale jeśli coś stąd Was interesuje, to śmiało próbujcie swoich sił. W końcu dobry zawód to dobry pieniądz. <clears throat> Yy, Znaczy się dobra przyszłość. Yy, Przyszłość.